Cześć, witajcie na kanale Libra Lures. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka. W roli, w roli głównej nasz ostatni model serii Vertical Pelagic Dead Fish. Także zapraszam. Dead Fish. Długość sześć przecinek siedem cala, sto sześćdziesiąt siedem milimetrów, opakowanie dwie sztuki. Także to jest jedyne opakowanie z serii Vertical, gdzie mamy dwie sztuki w blistrze. Waga przynęty dwadzieścia sześć i pół grama. Dead Fish na dzień dzisiejszy występuje w dwunastu kolorach, tak jak pozostałe modele z serii Vertical. Za chwileczkę Wam je pokażemy w zbliżeniu oraz zaprezentujemy kilka skutecznych zbrojeń. Mamy teraz pierwsze standardowe zbrojenie, zbrojenie wertykalne. Zaczniemy klasycznie od kotwicy, czyli tak jak w poprzednich odcinkach, kto nie oglądał, to będzie miał okazję zobaczyć aktualnie przy tym modelu. Także mamy kotwiczkę, tu Wam przybliżę. Kotwiczkę, dwa kółka łącznikowe i krętlik. I teraz tak, bierzemy sobie szczypce, łapiemy kółko łącznikowe, montujemy do krętlika, następnie bierzemy kotwiczkę i montujemy to do kotwiczki. Obracamy. Teraz mamy już pierwszy set zmontowany. Bierzemy drugie kółko łącznikowe i wpinamy z drugiej, z drugiej strony. O. I mamy tego typu zestaw zrobiony. Następnie bierzemy główkę i montujemy nasz wcześniej przygotowany zestaw do oczka.
Bierzemy sobie naszego Dead Fisha, odmierzamy, ile potrzebujemy sobie go dociąć w ramach naszej głowy. Bierzemy nożyczki, lepiej dłuższe będą wygodniejsze. Odcinamy, wbijamy główkę i wkręcamy ją bokiem. Następnie tak przygotowaną przynętę, albo z jednej strony, pytanie, z której strony chcecie większe nacięcia na boku naszego Dead Fisha, bo mamy z jednej strony mniejsze, z drugiej strony większe. Ja akurat uzbroiłem tak, że są większe. Wbijamy piny od kotwiczki do naszego Dead Fisha. Prostujemy cały zestaw i zestaw wygląda następująco. I tutaj mamy całą nieprzesztywnioną część ogonową. Ogon jest teraz postawiony bokiem, będzie bardzo ładnie pracował, co za chwileczkę też zobaczycie w akwarium. I tu mamy standardową główkę ołowianą, wkręcaną i tak jak poprzednio przygotowałem taki secik do zbrojenia i mocujemy sobie za górne lub dolne oczko nasz zestaw. Jeżeli łowimy bardzo blisko dna, polecam zamontować za dolne. Jeśli łowimy w toni, ta ryba ma się gdzie rozpędzić, ustawić do ataku, to śmiało możemy stosować górne zbrojenie. Ja osobiście wolę górne zbrojenie. Nie dozbrajam przynęt w jakieś tam haczyki pojedyncze, rzadko kiedy, chyba że już naprawdę jest bardzo dużo brań i nie możemy ich zaciąć. Ale jak też szypią małe ryby, to też się nie koncentrujemy na nich, tylko pływamy i szukamy czegoś większego. I tutaj bierzemy sobie kolejną ukleję. Mamy taki secik. Możemy obciąć lub nie, bo nasze przynęty są tak zaprojektowane, żeby można było swobodnie sobie tutaj wkręcić tą przynętę na naszej wkrętce. O. No tu wziąłem akurat już kilkukrotnie zbrojoną, ale myślę, że to nie przeszkadza. I też zbroję sobie przynętę na krótko, czyli nie przesztywniając tego body. Kotwiczki, jakie stosujemy, możemy stosować jedynki, jeden przez zero i dwa przez zero. Pytanie, jak chcemy szeroko w tym miejscu rozsunąć kotwicę.
Kotwiczka dwa przez zero też nie będzie do tego za duża. Ja do Deadfishu używam jeden przez zero, także ten rozmiar wydaje mi się jak najbardziej ok. Możemy wydłużyć sobie ją i jeszcze wyciągnąć bardziej do tyłu. Wtedy będziemy mieli krótszą część przynęty, będzie mniej wiotka, będzie bardziej chodził końcówka ogona, czyli ta jedna trzecia tego korpusu, i wtedy mocujemy w tym miejscu podwójny krętlik, czyli wydłużymy automatycznie to zbrojenie. Tutaj mamy zbrojenie na standardowej kotwicy bez pinów. Mamy kotwiczkę, główkę wolframową i pin do mocowania kotwiczki, żeby nie odstawała od korpusu. I przekładamy sobie tylko kotwiczkę z pętelką i w ten sposób mamy zestaw, że ta kotwica nam nie lata, nie trzeba jej wbijać, czyli nie musimy jej wbijać, dzięki czemu nie zasłaniamy tych grotów. Także są trzy groty na zewnątrz, łatwiej czepliwe, więc więcej brań, wydaje mi się, będzie zaciętych i skuteczniejszych. Dead Fish, tutaj chciałbym Wam pokazać kilka detali, jakie mamy. Wypukłe oczy, ładnie odsunięte od korpusu skrzela, łuska, nacięcia z dwóch stron. Jak sama nazwa wskazuje, martwa rybka, zbroimy ją głównie bokiem przy łowieniu metodą wertykalną, dlatego wtedy te nacięcia to są także istotne detale. Grubość ogona, grubość płetw, wszystko dopasowane tak, aby to wszystko pracowało. I też możemy używać tych przynęt do łowienia z klasycznego opodo lub zrzutu, tak zwanej latarki, jeśli chcemy łowić przynętami, które nie mają zbyt agresywnej pracy, a często gęsto jest tak, że zakładając kopyta, sandacze nam odprowadzają, wtedy te przynęty są nieskuteczne i używamy jaskółek. Ja nawet w tej przynęcie podczas łowienia w toni odcinałem całkowicie ogon, łowiłem samym korpusem, wtedy żeby lekko się kołysał na boczki i też było skutecznie i dobrze. Także jest tu szerokie spektrum, jeśli chodzi o użycie naszego deadfisha. Tu możemy pokazać, możemy zbroić główką jigową, uzbrajając go bokiem. Wtedy uzyskamy też pytanie, jaką chcemy uzyskać pracę przynęty. Ważne, żeby uzbroić, żeby przynęta była w poziomie, nie zakrzywiała się tutaj między główką a kolankiem. Mamy uzbrojoną. Możemy też uzbroić klasycznie naszą przynętę, starając się prosto ją nabić.
I mamy klasycznie uzbrojoną jaskółkę. Do zbrojenia wertykalnego też możemy używać główek o większej gramaturze, typu czterdzieści, pięćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć gramów, to już od Was zależy, używając haczyka i ewentualnie dokładając do zbrojka. Ja tak jak mówiłem, nie jestem fanem do zbrojek, także to już zależy od Was, co zrobicie. Dziękuję za uwagę. Z tego miejsca też chciałbym Was serdecznie zaprosić na Rybomanię, która odbędzie się już za chwilę, gdzie będziecie mogli te wszystkie przynęty pomacać, <laughs> zobaczyć, zobaczyć kolorystykę w pełni i porozmawiać przede wszystkim. Także zapraszamy. Będziemy mieli dość spore stoisko, sporo nowości, także myślę, że każdy z Was znajdzie coś dla siebie. Zapraszam Was serdecznie. Trzymajcie się.